Idę na pierwsze jazdy podczas kursu. Lekki stres. Dzisiaj jeszcze rano padało, ale teraz już jest sucho. Trzymajcie kciuki.
Im bliżej e, placu manewrowego i miejsca, w którym mam przyjechać, to się bardziej stresuję. Ręce mi się telepą. Co będzie przed egzaminem?
Jeszcze na sto dwudziestej piątce, ale grubo było. Co się naszarpałem i wszystkie moje obawy się potwierdziły. Także tego. Cześć, cześć, cześć. Witam Was po troszkę dłuższej chwili, przynajmniej dla mnie. Wydarzyło się ostatnio sporo. Po pierwsze, zdany egzamin teoretyczny na kategorię A. Było to dla mnie mega stresujący egzamin. Nie wiem dlaczego tak naprawdę. To tylko teoria, no ale nie umiem zdawać testów, tak jak wam mówiłem, więc bardzo się cieszę, że się to udało i to jest za mną i już jest jakby definitywne. Druga rzecz, która się wydarzyła, to trip up to north. Pojechaliśmy do Torunia, Gdyni i na Mazury. pięć dni, ponad tysiąc sześćset kilometrów. Genialne drogi. W większości genialne drogi. Bardzo mi się podobała jazda na Hel. Trasa z Torunia do Gdyni kapitalna. Trasa z Gdyni na Mazury, no to wiadomo, że tam jest na Mazurach świetnie, po Mazurach też super kilometry. Powrót już troszeczkę mniej fajny, bo utknęliśmy w korku w Łomży godzinę czasu. Straciliśmy na, na, na trasie. Zamiast przejechać sprawnie, no to niestety w wysokiej temperaturze staliśmy. No nie podobało mi się za bardzo.
A trzecia rzecz, jaka się wydarzyła i, a i właśnie relacja z tej e, wyprawy, myślę, że już od piątku. Pierwszy, pierwszy odcinek w piątek, później środa, następny piątek, e, trzy odcinki już zmontowane, e, będą, e, już są nawet załadowane na YouTube'a, tylko e, no musicie poczekać na premierę. Bo najpierw ten odcinek o trzeciej rzeczy, która się wydarzyła e, od ostatniego motovloga, mianowicie moja pierwsza jazda na motocyklu na kursie. Co mogę wam powiedzieć? Na sto dwudziestce piątce. A co? Żeby nie było od razu z grubej rury, to posadzili mnie k-, na K T M Duke'a sto dwudziestkę piątkę. I moje spostrzeżenia są takie. Generalnie cały ten temat z placem, yy, i z jazdą na kursie jest do ogarnięcia. Bałem się, że to będzie bardziej skomplikowane, że jakoś tak, nie wiem, wyobrażenie miałem o y, tych miejscach na placu manewrowym, typu tam pole do ósemki, do wolnego slalomu, do szybkiego slalomu, że to będzie tak, że się tam nie będzie dało zmieścić, że będzie brakowało mi metrów, a tu się okazuje, że tam jest tyle miejsca, że spokojnie. Yy, Kwestia tylko, żeby odpowiednią prędkość przy slalomie szybkim osiągnąć yy, i w zasadzie tyle. Resztę myślę do pyknięcia. Tyle, że problem główny całego tego tematu jest taki, że okazuje się, że nie za bardzo potrafię jeździć na motocyklu. Tak. Po no już prawie trzydziestu tysiącach kilometrów naklepanych, bo niedużo brakuje do tych trzydziestu pięciu tysięcy. Yy, chociaż nie, myślę, że trzydzieści pięć już jest yy, zrobione. Yy, no dobra, no nieważne. Po takim przebiegu i po takiej ilości kilometrów, jakie przejechałem przez ostatnie dwa lata, no dwa i pół, yy, okazuje się, że tak. Źle trzymam stopy, yy, mam złą pozycję na motocyklu, yy, Za dużo gazu dodaję, no bo to sto dwudziestka piątka, e, ale z tym gazem to nawet wam mówiłem, że się boję, że to będzie, e, moje główne zmartwienie, że będę go za dużo odkręcał, bo Keeway, żeby pojechać, to mu musisz od razu, y, dać, y, palnik. A K T M tak nie działa. Nawet ta sto dwudziestka piątka, naprawdę, tam wszystko leciutko chodzi, gaz delikatnie, y, biegi też tylko pyk, pyk. A ja jestem przyzwyczajony do tego, że trochę wam powieje, że jak nie, y, pierdzielne, to się coś nie przełączy. E, no tak, no bo to taki analogowy sprzęt. E, to są takie moje spostrzeżenia. Generalnie, e, fajnie, ale Naked to nie jest mój klimat. W ogóle nie czuję, e, ani tej pozycji na motocyklu, ani układu tego, że, e, te biegi takie są tylko czubkiem palców, musisz zsunąć się z podestu. Kurczę, ja muszę mieć Keewaya, no. Cholera, jak ja mam później niby się przesiąść na coś innego niż, yy, niż mój Superlight? No nie da się. Yy. No będzie, będzie to, yy, wymagało na pewno ode mnie, yy, sporo wysiłku. Cały ten plac manewrowy. Yy, K T M jest, yy, całkiem spoko maszyną. Przynajmniej ta sto dwudziestka piątka, na której dzisiaj jeździłem. Ciekawe, czy w piątek, e, wsiądę na, e, dużego K T M-a. A byłem przekonany, że sześćset pięćdziesiąt, no to muszę mu dodać jeszcze, e, sto czterdzieści centymetrów sześciennych, e, bo to nie będzie sześćset pięćdziesiąt, tylko siedemset dziewięćdziesiąt, jak się okazuje. E, no tyle, że najpierw muszę się wykazać na tej sto dwudziestej piątce i muszę, mm, jakby, nie wiem, jak to określić, e, dać dowód na to, że umiem, tak? Ale no, myślałem, że będzie to prostsze i takie bardziej oczywiste. E, Mój problem chyba z y, tymi manewrami na, na placu manewrowym dzisiaj wynikał z tego, że to wszystko jest, y, wiecie, na prędkości dziesięć dwanaście na godzinę. I kiedy jedziesz siedemdziesiąt, to ten ruch jest oczywisty. Ale jak jedziesz dziesięć na godzinę, to przechylenie się tak, no jest y, takie nienaturalne i, i bałem się, że zaraz się wyglebię i przez to pozycja nie taka, e, przy skręcaniu, przy w tych manewrach e, nie używam nóg, a przecież na Keewayu jak jeżdżę, to e, te zakręty wszystkie są e, rzeczą naturalną, no, że przecież nie cisnę kierownicy, tylko steruję się inaczej, nie? Nie samą kierownicą. Przeciwskręt to też jest coś, co zawsze jest o, wielki big deal, a to jest naturalna rzecz. Po prostu. Tak to wychodzi, jak jedziesz. Ale jak się nad tym zaczniesz zastanawiać na pierwszej godzinie kursu, co robisz źle i jak to trzeba zrobić, bo instruktor ci to pokazuje i całe szczęście, to nagle zaczynasz nad tym kombinować i sprawdzasz, czy tak robisz. Yy, tam pozycję mam taką, że nogi mam cofnięte, yy, tak na wysokości biodra mniej więcej i stoję na palcach na podnóżku. A kto jeździł na Superlighcie albo widział Superlighta, no to wie, że tu są podesty i na podestach trzymasz całą nogę i nie ciśniesz tylko palcem, ale po prostu stajesz jakby na, yy, na całej stopie. Kierunkowskazów u nas nic. Może jakiś użytkownik B M W. Wróć, tego nie było. To się wytnie. Eee, no i ten pierwszy dzień na kursie, no, cholera, no, raz, że yy, wiecie, To jest maszyna przeznaczona do tego, że ktoś się na niej uczy. Pewnie nie jedną glebę przeliczyła na tym asfalcie. Pewnie są na to gotowi, że ona będzie leżała. Ale to nie jest mój sprzęt. Tak? I sam, samo to w głowie, że uszkodzisz nie swój motocykl, już powoduje, że się spinasz. Przynajmniej ja tak mam. Yy, spinam się też z powodu tego, że zdaję sobie sprawę, że przez yy, dwa lata intensywnej jazdy tak naprawdę, yy, bo umówmy się, trzydzieści tysięcy kilometrów, no to jest tak dużo, no, jak na motocykl. Samochodem niektórzy tyle nie jeżdżą. Yy, wyrobiłem w sobie pełno nawyków, które na pewno są niepożądane yy, przy jeździe na nakedzie, a tym bardziej przy jeździe na nakedzie, który ma yy, silnik prawie yy, osiemsetkę. No i przed piątkiem znowu będę się trochę bał, że no hello, to nie będzie proste, to nie będzie yy, takie ło. Yy, no i tak lekko, lekko czuję ten, ten niepokój, że kurczę, no nie dam rady się nauczyć yy, robić tego wszystkiego tak jak, yy, tak zgodnie ze sztuką, tak, bo yy, wyrobić w sobie nowe nawyki, yy, że nie jeździsz, siadasz na motocykl i się wszystkiego uczysz od podstaw, pewnie jest prostsze, pewnie jest łatwiejsze do zrobienia. A zmienić przyzwyczajenia, zmienić nawyki, pozycję. No dzisiaj spędziłem ze czterdzieści minut, jak nie godzina, na tym, żeby się yy, nauczyć, jak zmienić bieg, nie patrząc na, na nogę, gdzie tam yy, dźwignia. Yy, w Keewayu jest tak, nie wiem, czy będziecie to widzieć, że muszę zadrzeć nogę do góry tak konkretnie, z takim pierdolnięciem, nie? Trzeba yy, to zrobić.
Wiadomo, że z wyczuciem, że to nie jest kopnięcie, tylko no musisz podnieść nogę wysoko, żeby bieg się zmienił. Czasami na filmikach słychać, że jest takie, że bieg nie, nie wszedł. Po prostu. Ja mu go przegazowuję, a, a jest niższy bieg. I, i to czasami mi się zdarza w Keewayu. A tam jest wszystko takie cyk. Wiecie, jak ja jednym ruchem, no prawie jednym ruchem yy, z jedynki wchodzi na trójkę, albo wrzucenie luzu, to jest, yy, chociaż już pod koniec yy, dzisiejszej jazdy skumałem tą zmianę, ale no chwilę mi to zajęło dłuższą. Yy, nawet ruszenie, yy, to instruktor dzisiaj mi mówił, że jest dużo gazu. To weź rusz Keewaya, jak mu nie dasz yy, do oporu. No i to jest właśnie yy, cały jinx, yy, że później jak się starałem to zrobić delikatnie, to mi yy, K T M gasł. I znowu dupa. Yy, także okazuje się, że nie umiem w motocyklowanie. Yy, I zobaczymy, jak to się dalej potoczy, bo no po dzisiejszym, yy, po dzisiejszych dwóch godzinach, yy, no może nie to, że jestem sceptyczny, yy, co utemperowany, tak to mogę powiedzieć. Yy, wiedziałem, że może to nastąpić, wiedziałem, że yy, dużo rzeczy robię nie tak, ale nie spodziewałem się, że aż tyle. No. Yy, Będzie ciężki wieczór przede mną, bo będę o tym myślał.
Wiecie jak jest. Niby nie mam ciśnienia, że, że to prawo jazdy to must have i że to musi być, wiecie, już egzamin za pierwszym razem, ale taką potrzebę tego, że, tego utwierdzenia, że, że jednak umiem, że się naumiałem przez y, tyle czasu, fajniej byłoby mieć. Nie było dla mnie problemu, żeby, wiecie, łapać ten przechył gdzieś tam, jak sobie tak y, spokojnie y, człowiek jeździł gdzieś tam no, po tym placu, taką luźną jazdę na starcie. Y, szło spoko, no tylko, że to pozycja, nie? Y, ręce, też nawyk taki, że z trasy, że trzymasz sobie to tak po prostu, tak jak ci w danej chwili wygodnie. No a tutaj jednak e, ta jazda po placu wymaga precyzji i, i no słabo to wyglądało, słabo. O, nie wiem, mam nadzieję, że w piątek będzie lepiej, bo później prawie tydzień przerwy z jeżdżeniem. E, oczywiście nie moim całkiem, bo na Keewayu będę sobie śmigał, ale z tymi jazdami, a potem wchodzę na intensywne e, jeżdżenie, bo ostatni tydzień czerwca to są jazdy prawie codziennie. E, tam przez dziesięć dni chyba, e, w ciągu dziesięciu dni osiem jest z dwugodzinnymi jazdami, więc no tak intensywnie. Mam nadzieję, że już z większą skutecznością niż dzisiaj, ale mówię wam, trochę zrujnowało to moją taką pewność siebie. To jest chyba najsłabszy, najsłabszy efekt dzisiejszego dnia, ale Ale no, y, no tak. No czasem trzeba dostać y, takiego lekkiego, bo nie mówię, że to od razu zniszczyło mi świat, ale takiego lekkiego łupnia chyba warto dostać. Tak mi się wydaje. Dobra. I tak już przeciągnąłem, jak zwykle. Najgorzej, że nie będę miał za bardzo czego wyciąć, bo wszystko wydaje mi się, powiedziałem wam to, co jest istotne. No ale dobra. Przemęczycie może. Yy, dzięki za dzisiaj. Będzie już chyba tyle. Yy, widzimy się w piątek na pierwszym odcinku z Up to North. Yy, pierwszy odcinek będzie z drogi z domu do Sochaczewa. Było pieruńsko zimno w ogóle podczas tego odcinka. Ten kawałek był akurat takim ciężkim, ciężką drogą. Później było już fajniej, ale ten pierwszy odcinek będzie takim, no, ciężkim czasem. Troszkę poległem z dźwiękiem na tym wyjeździe. Nie wiem dlaczego. Nic nie zmieniałem, a, a, a jakoś trzeba było coś, co coś się zmieniło jednak mimo wszystko. Ale dobra, no zapraszam Was na y, piątek na Up to North. Dzięki za dzisiaj. Y, zostawcie lajka, jeśli na to zasłużyłem. Subskrypcję, jeśli Wam się to już y, na tyle podobało, że chcielibyście zostać na dłużej. Y, I dajcie znać w komentarzu, co myślicie na temat moich przemyśleń, na temat pierwszych, pierwszych dwóch godzin jazd na kursie na kategorię A. Take care. Widzimy się. Na razie.